życie, zabierając im osiemset plus?
Nie, nie chcę im zabierać. Chcę im nauczyć, w jaki sposób mają wydatkować. Dlaczego na przykład dzieci nie mają za darmo w szkole obiadów, nie pojadą na wycieczki?
A to pani by, no to pani chce nauczyć na przykład mojej żony, wiedzie, wiesz, Monika, pani wie lepiej, jak ty powinnaś wydawać kasę, wiesz?
No wiem, po to jestem ekonomistką.
A skąd pani to wie?
No.
Skąd pani ma tę wiedzę?
Stąd, że jestem ekonomistką i widzę, w jaki sposób są rozdawane pieniądze, a nie są wydatkowane docelowo, żeby te dzieci później umiały.
A czy pani ma pojęcie zielone, na co ludzie wydają te osiemset plus?
Tak.
No na co?
Ze statystyk? Czy chce pan wiedzieć, jak to wygląda statystyka?
No. No chcę wiedzieć, no bo sam biorę osiemset plus.
No niestety, a, ale ja nie mówię, pan nie jest statystyczny.
Mhm.
Ja mówię o statystykach.
No to na co wydają?
Niestety na własne użytki, bardzo często używki, a nie na dzieci.
Niech pani poda tę statystykę, konkret.
Konkret?
Mhm.
Proszę zajrzeć do G U S, w jaki sposób są wydatkowane.
Nie, ja w GUS-ie ja widziałem zupełnie inne dane. Niech pani powie, kto mhm. wyliczył pani, że ludzie wydają osiemset, w zasadzie wydajecie na wódę i papierochy.
Mm.
Słyszycie?
Ach, to zależy w jakiej części ciała.
A to pani powiedziała.
No tak, zależy w jakiej części.
Obraża pani w tej chwili, obraża pani w tej chwili większość polskich rodziców, twierdząc, że oni wydają te pieniądze na wódę i na papierochy.
Nigdy w życiu nikogo nie obraziłam. Nigdy w życiu. Nie, proszę pana. Nie, proszę pana. Nie, proszę pana. Najważniejsze jest to, żebyśmy uczyli ludzi, na co trzeba wydawać pieniądze, a nie na cokolwiek.
To pani uważa, że ludzie są tak głupi, że trzeba ich uczyć?
Nie, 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 proszę pana.
Że ludzie, którzy mają cztery tysiące sześćset brutto, trzy i pół tysiąca w Warszawie do ręki, to oni są głupi, bo oni nie wiedzą, na co kasę mają wydać?
Ależ oczywiście, że trzeba uczyć. Ale to pan powiedział.
Nie, pani mówi takie rzeczy.
Nie, to pan powiedział.
Niech pani poda tę statystykę, która mówi, że ludzie wydają to na wódę i na papierochy. Kto?
No, wystarczy, że pan zajrzy do G U S-u.
Nie, to niech pani powie, bo przygotowała się pani do rozmowy.
No więc przecież mówię, ale ja panu, ale ja panu mówię, że proszę zajrzeć do G U S-u.
Ja tej statystyki nie widziałem.
Na co są wydatkowane? W G U S-ie są wypisane wszyscy, na co są wydatkowane. Ja bym bardzo chciała, no właśnie, proszę zajrzeć. Ja bym bardzo chciała, żeby rzeczywiście nauczyć, w jaki sposób należy wydatkować pieniądze, a nie w jaki sposób one są rozdawane.
Mhm.
To jest najważniejsza rzecz, dlatego że to w przyszłości nasze pokolenie młodych ludzi będzie spłacać nasze długi, które w tej chwili są zaciągane na nasze wydatki. I pan dobrze o tym wie.
Dobrze, ja się muszę uspokoić. Tu właśnie znalazłem, na co idzie osiemset plus. Yy...
No.
Dobrze, pan Bachański. Yy... Według raportu C B O S wydatki rodziców na edukację dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery pokazuje, że aby zaspokoić potrzeby dzieci, które chodzą do szkoły, wydajemy w większości te pieniądze na edukację.
Co to jest w większości?
No w większości środki na edukację. Dodatkowo na, na zajęcie dodatkowe siedemdziesiąt dwa procent rodziców wydaje na y, zajęcia edukacyjne dodatkowe dla dzieci. I to jest ta wódka?
siedemdziesiąt dwa procent. A co jest z resztą?
Tak. Ale to jest większość.
No ale co z tego, że to jest większość? A co jest z resztą?
Czy pani chce merytorycznie rozmawiać?
Tak, jak najbardziej.
Panią interesuje nie trzydzieści procent, to trzydzieści procent to jest wódka, tak?
No ale ja nie powiedziałam tego. Powiedziałam, że są niecelowo wydatkowane.